Witamy na naszym kanale. Jestem Beata.
Irek. Jesteśmy małżeństwem od wielu, wielu lat.
Bardzo wielu.
Bardzo wielu. I tak, y, chcielibyśmy zaprosić was, was na nasz kanał. O czym będzie ten kanał? Tak naprawdę jeszcze nie wiemy, no, ale chcemy, chcielibyśmy na, na, na początku pokazać Wam naszą działkę. Co udało nam się zrobić, yy, zrobić, posadzić yy, przez piętnaście lat, bo od piętnastu lat przyjeżdżamy na tą działkę, od piętnastu, piętnaście lat temu ją, ją kupiliśmy yy, w roku osiem, dwa tysiące ósmym.
W dwa tysiące ósmym.
No i tyle. No, działkę mamy osiemdziesiąt dwa kilometry od domu, bo dokładnie województwo mazowieckie, powiat węgrowski. A my na co dzień mieszkamy w Warszawie na Pradze Południe.
Tak jest.
Coś jeszcze byś chciała dodać?
Zapraszamy na nasz kanał, żebyście subskrybowali, lajkowali, komentowali.
A więc
Możecie czasem pochwalić, ewentualnie skrytykować. <laughs>
dobrze, to tak jak już mówiliśmy, pokażemy naszą działkę. Mieliśmy jeszcze wczoraj to zrobić, ale wczoraj już było późno, już robiło się ciemno, zaczął padać trochę deszcz. I, i, i nagramy i pokażemy coś dzisiaj. Beata jest właśnie w ogródku, ja do niej idę. W ogródku, w ogrodzie, no to takie huczne, huczne słowo ogród. No działka ma, ile metrów Beata ma działka? osiemset metrów, niecałe nawet chyba, także nie za wiele. No ale coś tam się udało, udało posadzić przez te lata. No dobrze, to ja w takim razie odwrócę kamerę. Beata, jestem. Chodź, zostaw, nie skup tego, chodź powiemy, powiemy co mamy. Zacznijmy tutaj od początku.
Od wszędobylskich tuj. Od wszędobylskich tuj. No to tak czysto po polsku tuje. No ale
Ale to jest tuja, to jest taka jedna z bardziej popularnych odmian. Yy, nazywa się...
Brabant, to są Brabanty.
A, te są brabanty, tak. No dobrze. No i trawa,
Ozdobna zresztą.
która, która właśnie kwitnie na jesieni. Wszystkie chyba te trawy ozdobne właśnie kwitną na, na jesieni.
Tak.
Dalej mamy trzmielinkę.
Szczepioną.
Tak jest. Bardzo ładna, bardzo, nam się bardzo podoba.
I kiedy sadziliśmy szczep... yy, trzmielinę?
Ona ma, nie wiem, z pięć, siedem lat. Nie pamiętam dokładnie, no. Tak mniej więcej, no tak.
Także nie jest z nami od początku. Od początku. No tutaj mamy chwast.
Nie czepiaj się, nie czepiaj. Chwast, ale jest fajny, fajnie się prezentuje. Fakt, że teraz już usechł, bo już y, minął jego czas, ale jeszcze liście ma. I dopóki, dopóki będzie się chwiał na wietrze, to niech sobie tu stoi, a potem poleci do wazonu.
A tu się doniczka przewróciła, Beata. Wiatr wiał?
Tak, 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 przewrócił wiatr, no i tam się wyłania roślinka.
Ale to tak ma być podobno.
Tak, podobno. <laughs>
No i z tyłu też jest trawa ozdobna. Ona też kwitnie, też kwitnie.
Też kwitnie, tak. Inny ma kolor, inne liście wąskie, ale, ale bardzo ładnie się prezentuje.
Aha. Dobrze, a to co to jest?
A nie wiedzieć.
Aha, nie wiedzieć.
Żele, powinien być żelaźniak. O, przepraszam.
A jakbyśmy się pomylili, to napiszcie w komentarzu, co to jest, jeśli wiecie. No i mamy hortensję. Pierwszą hortensję, którą pokazujemy, która jest na działce, która kwitnie. Yy...
Pięknie kwitnie.
A jak się ta hortensja nazywa?
To jest chyba z rodziny bukietowej, ale nie wiem, jak ona się nazywa.
A, no i kolejne pytanie do Was.
Mamy, w ogóle mało wiemy. Po prostu lubimy, kochamy rośliny i mamy, dbamy o nich. A tak naprawdę to ta nazwa jest najmniej istotna.
Tak jest.
Słoneczniczki.
To ja jeszcze a propos tej hortensji, to jak ją na wiosnę przycinam, bo to głównie na mnie spoczywa przycinanie, przycinanie hortensji, no to jest mniej więcej dwie trzecie, nawet może, może mniej, połowa tego, co jest teraz.
Tak, oczywiście. Słoneczniczki, słoneczniczki, no kwiatuszki, zwykłe kwiatuszki, ale pięknie się wyglądają, wysokie, fajnie falują na wietrze, więc sobie żyją tutaj.
No i tu ma... O, cicho, bo traktor nam zagłuszył trochę.
A tu jest trawa też. O, panie, jedź pan. Yy,
Jeszcze moment, traktor odjedzie, będzie nas lepiej słychać. No dobrze, może mówić.
to jest jakieś, jak, jakaś odmiana prosa i fajnie.
Kolejna trawa ozdobna.
Ja to nazywam.
To jest proso czy trawa ozdobna? Czy to to samo?
To jest trawa ozdobna, ale to jest jako proso. I mi się podoba, ja to nazywam bałaganem.
Słoneczniki, to już mówiłaś, tak?
Słoneczniczki.
Słoneczniczki, tak.
No, no tutaj, tutaj jest nasze ukochane drzewko, wiąz. No nie, nie jest z nami od początku, bo na początku były klony. No były pomyłką tutaj na, na, na tej działce, nie rosły.
Pomyłką, nie pomyłką, one się po prostu nie przyjęły.
No nie pasowało im coś, po prostu im coś nie pasowało. A Ten się trzyma super. Dla mnie i liście są piękne i konary w środku, które się rozrastają, gałęzie, też tworzą przepiękną linię. Ja uwielbiam.
No ten klon to jest drzewo szczepione.
Wiąz.
Wiąz, a wiąz, mówiliśmy o klonach, pomyliło mi się.
<laughs> No tutaj oczywiście peonie, które już przekwitły, wrzośce, zbieranina.
Dobrze.
Staramy się działkę prowadzić w miarę naturalnie. Na początku żeśmy biegali, chuchaliśmy, dmuchaliśmy, wszystkie chwaściki były powyrywane elegancko, równiutko. Trawka była koszona raz w tygodniu. A teraz kosimy raz na dwa tygodnie, raz na trzy tygodnie, w zależności od tego, jak rośnie. Są i chwasty, bo taki jest urok, działkę mamy na wsi, więc no tutaj tak naprawdę to by była też trochę walka z wiatrakami, jeżeli chodzi o chwasty.
No tak jak już mówiłem chyba wcześniej, no to nie jest taka działka pracownicza, tu jest typowa, typowa wieś. Obok mamy gospodarstwa, ludzie hodują zwierzęta. Także to, to, działka na wsi.
No tutaj jest hortensja.
A tu pokazywałeś, co to jest? Co tu jest?
Nie, nie pamiętam.
A, my nie wiedzieć. A tu jest hortensja, która już trochę przyschła.
Nie, ona ma za mało wody. O, teraz ostatnio nie było deszczu. Nas nie było i ona po prostu woła o picie. Ale podleliśmy ją i czekamy aż...
Ona po jakimś czasie te liście wstaną.
Tak,
No niestety, my tu przyjeżdżamy, przyjeżdżamy raz na tydzień, chyba już mówiliśmy nawet, nie?
tak, tak, mówiliśmy.
No dobrze. Z tyłu jeszcze tam coś mamy.
A tam rośnie na pergoli wiciokrzew serotina. Trochę nam też przysechł, ale na szczęście góra rośnie, więc uratował się. Ale dół tam za hortensją, który jest niewidoczny, jest praktycznie ogołocony całkowicie. No ale dobrze, że przeżył, to jest najważniejsze. Duży jest, yy, znaczy duży, mały jest gigant, trawa gigant, która powinna być duża, ale ze względu na suszę niestety nie urosło jej się.
W innych latach, jak było dużo deszczu, no to ona dorastała niemal do czterech metrów. Najwięcej miała chyba trzy siedemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt, coś takiego.
Prawie cztery.
Tak, no a dzisiaj ma, nie wiem, czy ma dwa i pół metra, także w tym roku jest małe. No ona już więcej nie urośnie. Już mamy drugą połowę września, także... A tą trawę to przycinamy przy ziemi na wiosnę. Ona w ciągu roku, roku właśnie tak wyrasta.
W ciągu sezonu, w ciągu sezonu.
Potrafi w ciągu sezonu, tak, potrafi urosnąć do blisko czterech metrów. Bukszpan.
No to bukszpan, no bukszpan jak bukszpan. Po przejściach oczywiście z ćmą bukszpanową. Dwa sezony walczyliśmy z ćmą bukszpanową. No, mamy nadzieję, że się udało, chociaż no, z tego co czytałam, no to ćma może wrócić w każdym momencie.
No ale cóż, no, selekcja naturalna w razie czego.
Tak jest.
Pewnych rzeczy po prostu nie da się przeskoczyć, no i trzeba się...
A propos podlewania, to czasami wspomaga nas w podlewaniu siostra, która właśnie mieszka obok w tym domu, który widać na, na obrazku. Przed nami ten żółty dom. No teraz co mamy tutaj?
Yy, gaurę, gaurę, to te takie ruszające się witki. Ona jest przepiękna, moja ulubiona. Yy, ze względu właśnie na tą delikatność, na taką subtelność. Jak przy wietrze właśnie super się porusza, jakby motylki latały. I co ważne, uwielbiają ją pszczoły.
A obok?
Obok są rozchodniki. A tutaj jest poletko.
Poletko, poletko z samymi iglakami. I to poletko jest od początku, czyli od piętnastu lat. piętnaście lat temu posadziliśmy to poletko. Wszystkie te rośliny, które są na tym poletku i nie tylko, wszystkie te, które widzieliście tutaj, o które omawialiśmy i pokazywaliśmy. Tak z ciekawostki powiem, że przewoziliśmy w bagażniku, w bagażniku samochodu, czyli były bardzo małe, wszystkie malutkie. To, co te iglaki, które, które teraz widać, no to niektóre z nich to były wielkości niewiele większe jak dłoń. Malutkie. Tu było pusto. Tu piętnaście lat temu było pusto. A teraz tak, tak, tak.
To było klepisko, dosłownie klepisko.
Tu jeszcze kiedyś, kiedyś wcześniej, to tutaj z tego, co ja słyszałem, to rosły ziemniaki.
No tak. A tutaj jest furtka, przejście do siostry Irka, obrośnięte bluszczem. Ja to się śmieję, że to jest tak jak w Alicji z Krainy Czarów. Nie wiadomo, co się tam zastanie.
No dobrze. Słuchajcie, kochani, to może, to może na tyle w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku, w pierwszym odcinku. Jeśli mielibyście jakieś uwagi lub yy, chcielibyście coś zasugerować, to bardzo prosimy, yy, napiszcie w komentarzu. Oczywiście prosimy o subskrypcję i, i, i dajcie lajka. Jeszcze pomachamy wam na koniec. A co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, zapraszamy.
Zapraszamy.